Prawo i Sprawiedliwość to żadna prawica. To partia socjalistyczna, która od lat rozdaje cudze pieniądze i udaje, że to troska o obywateli. A co najgorsze, pisowcy są wykonawcami woli Brukseli, udającymi, że walczą o polską suwerenność. Na konwencji w Katowicach PiS ogłosił swój nowy socjalistyczny program, a w nim coroczna waloryzacja 800+, bony mieszkaniowe, czterodniowy tydzień pracy, gwarancja wkładu własnego czy też dochód podstawowy. Brzmi jak lista życzeń, a nie plan dla kraju, który już dziś tonie w długach. Przypomnę tylko, tak zwany ukryty dług wzrósł z 1 miliarda w 2007 roku do ponad 360 miliardów w 2023, a do 2029 ma wynieść niemal 800 miliardów. I wiecie, co pochłania większość budżetu? Transfery socjalne, czyli programy takie jak 800+ czy 14. emerytura. Razem niemal pół biliona złotych. Tymczasem Jarosław Kaczyński ostrzega, że Unia Europejska i przede wszystkim Niemcy chcą pozbawić nas suwerenności. No to chyba zapomniał już, że to właśnie jego rząd zgodził się na wspólny unijny dług, powiązanie europejskich pieniędzy z tak zwaną praworządnością, a premier Morawiecki na brukselskich salonach był orędownikiem europejskich podatków i europejskiej polityki klimatycznej. Przecież to jest po prostu śmieszne, bo to jest czysta hipokryzja z jego strony. Ale oczywiście wina zawsze jest gdzieś na zewnątrz, nigdy u nich. PiS to są przede wszystkim hipokryci i ich wyniki sondażowe, poparcie oraz zaufanie społeczne dokładnie to pokazują. Ludzie pamiętają, jak wyglądało 8 lat ich rządów i mimo że nienawidzą Tuska, to nie chcą powrotu Kaczyńskiego i Morawieckiego. PiS nie jest prawicą, to socjaliści w czystej postaci, do tego grający na patriotycznych emocjach, by realizować cudze interesy.